Pierwsze uruchomienie przekształtnika silników B L D C, czyli silników trójfazowych synchronicznych. Tu jest silnik typu hub, czyli silnik w piaście koła. Silnik o mocy trzystu pięćdziesięciu watów, zasilany napięciem dwudziestu czterech woltów, z wbudowanymi czujnikami haltronowymi. Halotrony, czujniki halotronowe podłączone są tymi cienkimi przewodami. Tu jest prosty sterownik na Atmedze osiemdziesiąt osiem. Tu jest tylko taki mostek z zasilaczem. Mostek podłączony jest do sterowania driverem. Drivery tranzystorów, MOSFET, no i MOSFETy dla jednego silnika i dla dru-, drugiego silnika. Jest to driver podwójny. Zasilanie każdej ze stron osobno, masa wspólna i zasilanie nawet widać bateria plus dwa, tu jest pod spodem bateria plus jeden. Tu jest napięcie zasilące przetwornicę do zasilania driverów. W tym momencie pobieramy je bezpośrednio z zasilania. Dodatkowo tam jest podłączenie jeszcze o zasilacza zwykłego liniowego pięciowoltowego do zasilania procesora. Zasilacz trzysta pięćdziesiąt watów, transformator o napięciu trzydziestu, trzydziestu woltów po wyprostowaniu i odfiltrowaniu, mostek prostowniczy, kondensator większy z, fil-, z mniejszym kondensatorem do regulacji, do gładzenia tętnień. Tu jest też dość sporo kondensatorów do, no, do za-, zapewnienia wydajności odpowiedniej prądowej, gdy jest to potrzebne. Jest po raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć kondensatorów na stronę o pojemności tysiąca mikrofaradów na sześćdziesiąt trzy wolty, oczywiście o niskiej impedancji. Yy, tutaj reguluję wypełnienie impulsów bramkujących, yy, dolne tranzystory. Yy, silnik nie ruszy w tym momencie samoczynnie, ponieważ, yy, prze-, yy, halotrony są odczytywane w przerwaniu, pin change. Yy, no a w tym momencie się nic nie zmienia, dlatego aby silnik ruszył, trzeba zadać mu dosłownie jeden impuls. I w tym momencie silnik się kręci. Tu jest wyjście czujnika na prądu, czujnika halotronowego. Tu jest dla jednego kanału, pod spodem jest czujnik do drugiego kanału. Czujnik ten ma czułość, zdaje się, dwadzieścia miliwoltów na amper, no i maksymalny prąd pięćdziesiąt amper. Amperów, przepraszam. Zwiększa wypełnienie impulsów.
Opona jest nienapompowana, dlatego jest niekształcona. Wprowadza pewne wibracje, które przy wyższych prędkościach są stosunkowo uciążliwe. Tu jest mierzony pobór prądu faktyczny. No tutaj trzeba sobie niestety przeliczyć ten pobór prądu. Yy... Także nie jest to już takie wygodne, a to jest tylko dla kontroli. No i okej. Zrobimy max. To jest maksymalne wypełnienie. Pobór prądu bez obciążenia silnika w tym momencie wynosi jeden przecinek sześć ampera. Mogę delikatnie spróbować go ręką przyhamować. Jednak to nie jest łatwe. Silnik ma, opona ma yy, no, różne jakieś kolce i, i pozostałości gumy. Dlatego, dlatego strasznie boli. Dlatego może zrobię tak. Dużo mniejsze wypełnienie. Ech, niestety ręka parzy. Nie mam żadnego przyrządu do wyhamowania koła. Może przy mniejszej prędkości obrotowej dam radę pobrać nieco większy prąd z zasilacza. Było przez chwilę ponad pięć amperów. Niestety statyw się przewala.